Wiele osób myśli, że takie rzeczy z- z- zaczynają się dopiero gdzieś tak w szkole średniej. U mnie było to trochę inaczej. Zaczęło się już od dziecka. Od szóstego roku życia w sumie już szły pierwsze dymki. W wieku ośmiu lat już parę razy było, zaczynały się procenty. Szkoła cztery sześć to już zdarzało się coraz częściej upojenie. A tak w sumie to jako dziecko to wcale tego nie było, wcale tak trudno nie było to dostać. Wystarczyło trafić jakiegoś, tak powiem, pijaczka na ulicy, coś mu postawić za to w nagrodę i wszystko było ogarnięte. Tak zaczęła się powoli moja przygoda z tym wszystkim. A resztę opowiem w następnej części. Pozdrawiam wszystkich i zapraszam do oglądania, jeśli Was to ciekawi.